Dzień dobry.
O, dzień dobry.
Czy słyszał pan o święcie muzyki?
Pewnie, że tak.
Tak? To proszę coś powiedzieć.
Święto muzyki zaczęło się we Francji 30 lat temu i wygląda tak.
Écoutez l'histoire aquatique.
Albo tak.
Don't like to party too much, don't like dancing in the dirt.
A w tym roku po raz pierwszy jest zorganizowany w Warszawie.
Super. A kiedy to będzie?
31 czerwca, czyli pierwszego dnia lato.
Aha. A kto tam zagra?
Wszyscy mogą tam występować, czyli profesjonaliści, amatorzy, ale również ludzi, którzy śpiewają pod prysznicem,
Non, je ne regrette rien.
w samochodzie
Kiedy słońce w całym mieście, nie widziałeś tego jeszcze, popatrz.
O, popatrz!
lub w biurze. Wake me up before you go, go, don't you leave me.
Like a yo-yo, wake me up before you go, go.
Także 21 czerwca zapraszam wszyscy, którzy kochają muzyki. Artyści, którzy nie boją się grać na ulicy, którzy mogą grać z kimkolwiek, gdziekolwiek, jakkolwiek. Ludzi, którzy chcą słychać dobrej muzyki i po prostu potańczyć na jakiś piękny, egzotyczny rytm. No. Więc wszystkie informacje na www.swietomuzyki.com. Czekam na Ciebie.